Witam, pokażę Wam dzisiaj dwa sympatyczne zwierzaki od Smily Play, pięknego kraba i wyjątkową ośmiorniczkę, które są takimi pluszowymi e, przyjaciółmi każdego malucha. To jest taka milutka, welurowa e, jego główka, ma kolorowe, różne odnóża z różnego koloru tkanin i ma jedną magiczną rzecz, bo to, słuchajcie, są zabawki, które ułatwiają i stwarzają przyjemnym raczkowanie i zachęcają maluchy do pokonywania kolejnych trudności i e, nauki tego raczkowania. Bo tu mamy taki czujnik, który jest taką śliczną gwiazdką. Jak go naciśniemy, zobaczcie, co wyprawia nasz krab. Nasz krab lewituje. No i wyobraźcie sobie takiego malucha, który stara się za nim podążać. A ten krab, że tak powiem, zostanie wreszcie przez niego złapany. Sensor znowu zostanie naciśnięty i co się stanie? O, uwaga, jest nagroda za to, że został złapany. No i dalej będzie sobie brykał. Unosi się delikatnie, wiruje, co też jest takim e, sensorycznym doznaniem. Wydaje cichutkie dźwięki. No i co? Można go ścigać po całym e, pokoju. Pan pozwoli tutaj. Mamy też ośmiorniczkę, która tu ma sensor. O, proszę panią. I ucieka raz na jakiś czas i zachęca maleństwo. Nie ucieka na zbyt długą odległość, no bo raczkowanie jest procesem i maluszek powolutku pokonuje na początku małe odległości, o, a krab sobie siedział, siedział i znowu się odzywa, zachęca do zabawy. A potem coraz większe odległości. No i nasza ośmiornica z kolorowymi mackami bryka po pokoju. Cała drży. To też jest ciekawe. Maluszek myślę, że naciśnie i będzie trzymał taką ośmiornicę i patrzył, jak ona tutaj e, bzyczy. O. Będzie ją łapał. O, proszę bardzo, jak rozrabia. Będzie ją trzymał, puszczał. O, proszę bardzo, tu mi cały wodny świat. Tak wygląda produkt w swoim opakowaniu. Moja droga, zostań chwileczkę. To jest hip-hop, tańczy i wiruje. Zabawka ma różne dźwięki, melodyjki. No i co? Porusza się po całym pokoju. Będzie świetnym prezentem dla półrocznego dziecka, które odkrywa świat i poznaje pierwsze metry e, mieszkania czy domu, e, zwiedzając coraz to nowe przestrzenie. Miłej zabawy!